Ola, czy ciebie nie chwyta podobna tęsknota jak Hanie?
Kto o mnie mówi?
Widzisz ją, spała z otwartymi oczyma. O czym tak myślisz? Może znów o swoim kraju?
Dałabyś spokój. By ją uzdrowić, nie ma lepszego środka nad spokojną, górzystą okolicą mego kraju. Prawda, ten pałac wielki i potężny, błyszczy wspaniałomyślnością i uroczystością, rozbrzmiewa zgiełkiem festynów i uczt, ale strach go budował.
Nie wiem, kto ten pałac budował, ale wiem na pewno, że jego właścicielka <clears throat> żyje w ustawicznej trwodze.
Ciekawe tylko, skąd ta bojaźń. Może i dlatego, na przykład na dzisiejszą noc, hrabina uczyniła takie przygotowania. Służba całą noc czuwa, bramy całą noc zamknięte, a nam zaś kazała całą noc ślęczeć na salach. Czy może obawia się jakiegoś napadu?
Mnie się wydaje, że jej chorobliwa fantazja trapi ją jakimiś nadziemskimi obrazami. Przed chwilą właśnie, gdy goście najlepsze zajęci byli zabawą, krzyknęła tak boleśnie i przeraźliwie, że wszystkich przestraszyła.
Z jakiego powodu?
Bo ja wiem, oczy wytrzeszczyła, czoło pokryło jej się kroplami plam. Poczęła bełkotać jakieś niezrozumiałe słowa. Do kogo? Nikt nie wie.
Może do jakiegoś widziadła.
Kto to zgadnąć może? Tłumaczyła się potem, że widziała jakiegoś czarnego potwora wchodzącego na salę.
Czy nikt go nie widział?
Chyba nikt, bo to gra wyobraźni, nic więcej.
Cokolwiek to jest, ja już tu dłużej wytrzymać nie mogę. Proszę o pozwolenie, bym mogła wrócić do mojej chaty rodzinnej.
Pewnie paść kozy jak Hania.
Hej, choćby i kozy paść wśród dnia jasnego na omajonych stokach górskich, to jest rozkosz i pewna zapewne o tych wielkości pałacowych. Chata moja niska, biała, wśród wiekowych lip rozłożystych, zasłuchana w niewinne śpiewy ptasząt, nie budząc jej tam nigdy, tylko to słońce, co zza chmur wstaje, tylko dzwonek na anioł pański, tylko te stada wróbli i gwar.
I moja strzecha urocza nad szemrzącym strumykiem, a w niej mama.
Moja pewnie umarła. A moja jeszcze żyje, a także i tatuś. Gdy wrócę wieczorem nieoczekiwana, zastukam w okienko cicho.
Przy ognisku u wrzeciona matka siedzi zamyślona o swej córce, co jej poszła w świat. O swej córce, co jej poszła w świat. A gdy w bramie stuk posłyszy, w księżycowej srebrnej ciszy, w księżycowej srebrnej ciszy, w księżycowej srebrnej ciszy, w księżycowej srebrnej ciszy, to wybiegnie i zapyta kto. Jestem sobie jaskółeczka, co powraca do gniazdeczka, co powraca z obcych krajów do ojczystych tęsknych stron. Chata moja pustką świeci, nikt ogniska tam nie nieci. Droga mama już do raju opuściła ziemski skłon.
O, jak smutna, strasznie smutna jest ta wasza piosenka.
To są uczucia naszych serc.
Tak, uczuciami się zajmujecie zamiast spełniać polecenia.
O pani, czuwaliśmy z całym przejęciem.
Czy nikt nie wchodził do moich pokoi?
Nikt!
Czy jesteście pewne? Ponieważ tej nocy jeszcze kilka godzin to widmo czarne mówiło. Północ słyszałam, potem...
Pani!
Czy już jest?
Co takiego? Ten pałac to nic dla mnie. Ja się boję.
I ja proszę o pozwolenie powrotu do mej chatki.
Do mojej mamy.
Czy może zostawiłaś ją bliską śmierci? Może umarła? To o niej śpiewałyście teraz? Kto was nauczył tej piosenki? Proszę, zaśpiewajcie mi ją jeszcze.
Jestem sobie jaskółeczka, co powraca do gniazdeczka, co powraca z obcych krajów do ojczystych tęsknych stron.
Chata moja pustką świeci, nikt ogniska tam nie nieci. Droga mama już do raju opuściła ziemski skłon.
Pani hrabino!
Czy straż u bramy?
Jakaś śpiewaczka prosi, by jej pozwolono wstąpić tu z kilkoma piosneczkami.
Śpiewaczka? Czy się nie mylisz?
Dziewczyna jeszcze nieletnia.
Skąd?
Nie wiem, ale mówi, że jest zza morza, że długo już idzie i że kogoś szuka. Nie mogłam jej zrozumieć.
Dobrze, możesz ją wpuścić. Skoro jednak wejdzie, natychmiast zamknąć bramy. Straż niech sumiennie pełni służbę. Miejcie na uwadze każdego obcego człowieka czy ducha. A wy idźcie już sobie z tymi waszymi żałobnymi śpiewami.
Co pani rozkaże?
Co mamy czynić?
Wszyscy do wielkiej sali. Oznajmijcie zaproszonym gościom przybycie zamorskiej śpiewaczki. O jakież w duszy czuję katusze, udręki i lęk. Wkrótce mam oddać swoją duszę, którą sprzedałam za te kilka lat dostatku, bogactw i światowej ludy. I cóż mi pozostało? W sercu rozpacz, w duszy ból. O jakimże byłam wyrodnym dzieckiem, ja, która doznałam tyle miłości od kochanej matki, od kochającej siostry, a które tak zdradziecko opuściłam. O beztroskie lata dzieciństwa, cóż bym dała, gdyby mi się wróciło to, co tak lekkomyślnie utraciłam.
Pani hrabino, oto śpiewaczka.
Co za uderzające podobieństwo. Witam cię, dziewczę, całym sercem i o piosenkę zaraz proszę, ale radosną, żywą.
Radość już z piosenki mej wionęła, którą matka w serce moje tchnęła. Mama droga dziś już pod mogiłą, tam na wzgórzu za tą wioską miłą, a nad nią płacze kilka białych brzus, a mnie został żal zamiast szczęścia róż.
Jej głos.
Mnie został smutek i nadziei iskra, że mi się znajdzie kochana siostra ma. I z tą myślą pędzę przez szeroki świat, wchodzę na dwór i pukam do chat.
Już umarła mama, mówisz?
Pani, kim jesteś?
Zosiu, Zosiu!
Basiu, więc to ty?
Tak, to ja, twoja siostra nieszczęśliwa i zbiegła.
Wiedziałam, że Najświętsza Panienka wysłucha mnie niezawodnie.
Mów mi proszę o mojej kochanej matce, ja ją dobiłam.
Biedna mama, twoją ucieczkę tak boleśnie odczuła, że we śnie i na jawie o tobie mówiła.
Boże, więc to ja przyczyniłam się do jej śmierci. Ale już otrzymałam za to sprawiedliwą karę. Kupiłam gorzkie uciechy śmiercią mojej duszy.
Basiu, co tobie? Takaż pobladła.
Tej nocy, ach, tej nocy, nie chcę cię zasmucać.
Ale ja chcę wiedzieć wszystko. Tej nocy mówiłaś, co takiego tej nocy?
Za kilka chwil przyjdzie potworny szatan, by odebrać zapłatę za zatrute rozkosze ziemskie, by z ciała wynieść duszę na wieczne męki.
Duszę nieszczęśliwa.
Tak, jestem potępiona.
Ach nie, ona cię zbawi. Nie na darmo wyrwała mnie z tych niebezpieczeństw. Nie na darmo przywiodła mnie tutaj i dziś właśnie. Ufaj, oto droga Basiu, pamiątka od kochanej matki.
Cóż takiego?
Różaniec święty, który poleciła oddać tobie na znak miłości niestygnącej i przebaczającej.
Nie, nie jestem godna dotknąć go nawet. O matko moja, dzięki przebaczenia.
Weź go, Basiu, Matka Najświętsza dopomoże ci w tej trudnej chwili.
Za późno. Nic nie pomoże już modlitwa twa. Za kilka chwil będziesz mą.
Najświętsza Panienko, ratuj! Ty, któryś na Golgocie za grzechy świata zmarł, Ty, któryś łaską łotra z krzyża sparł, o Boże wiekuisty, wieczystych uchyl dla mnie drzwi i błagam Cię, błagam, przebacz mi mój dług.
Opatrz! Otwarte piekieł drzwi!
Boże, co rządzisz na niebie i ziemi, do Ciebie wołam usty niegodnymi. Ach, przebacz błędy, przebacz przewinienia, do Ciebie wołam, przebacz mi. Ty, któryś na świat miłość boską zlał, Ty, któryś łotra łaską swoją wsparł, o Chryste, wieczyste uchyl miłosierdzia tego drzwi. Do Ciebie wołam, przebacz mi, przebacz mi.
Matko Najświętsza, proś Syna swego o przebaczenie.
Ha! Wyrwała mi ofiarę. Ta, która zdeptała mą głowę i teraz sam muszę w piekło iść. Milcz, przeklęta!
Basiu!
Ach, Zosiu najdroższa, różaniec mnie ocalił.
Jeszcze jedno zwycięstwo Królowej Nieba! Bóg ci wszystko przebaczył.
Pani, pani! Trzęsienie ziemi! Mury się walą! Wszystkie bramy pogruchotane! Uciekajmy!
Jeszcze raz Niepokalana ulitowała się nad grzesznicą. Jeszcze raz zdeptała głowę potwornego węża.
Co mamy czynić?
Idźcie, dopomóżcie żywiołowi ognia. Rozwalcie mury, otwórzcie bramy, znikną stąd powinny wszelkie ślady przeszłości. A wy, skoro jednak powrócicie do swych miast rodzinnych, wszystkim opowiadajcie cuda Maryi.
Dziś u Twych stóp biedne me serce składam. Tyś moją matką, a Ojcem Bóg. To wszystko, co posiadam, ubogą w dary jest dusza ma, lecz Cię miłuję wielce, a miłość Twoja niech wieki trwa, niech oddycha serce.